Tak się dzisiaj słabo z Wami przywitałam, ale powód jest taki, że yy, no nie dało się jak. Wstałam rano, wybrałam się na plażę, a tam niestety jest taki wicher, takie fale, po prostu taki hałas, że nie było jak, jak cokolwiek powiedzieć. Więc robię to dopiero teraz, po dłuższym czasie. Będę jeszcze szła dalej takim bardzo wietrznym szlakiem, tak? Moim celem jest yy, posąg Lady Buddy, czyli bogini Kamy. Wiecie co, na tle tego czarnego nieba, takiego złowieszczego, i ta kolorowa świątynia wygląda fantastycznie. Oczywiście ja mam nadzieję, że widzowie, <laughs> którzy mnie oglądają, wiedzą o tym, że te znaki tutaj na bramie to nie jest oznaka faszystowska jakaś, e, związana z czymś złym, tylko no chyba nie muszę wam tłumaczyć, że to jest zapożyczone właśnie, hitlerowcy zapożyczyli te znaki właśnie stąd. One symbolizują wręcz coś zupełnie, zupełnie innego. Idziemy do środka. Proszę, jakiś Budda grubasek siedzi. Jak znowu, już, już kiedyś też mówiłam, że ja nie wiem, skąd wynika taki, taki symbol, taki, taki w ogóle posąg takiego śmiesznego Buddy.
Może on ma być taki po prostu skojarzeniem, że, że to jest takie wszystko fajne, takie rubaszne, takie, takie swojskie, nie wiem, do pogłaskania, tylko po brzuszku i tak dalej, i tak dalej. Bo tak naprawdę z prawdziwym Buddą nie ma nic wspólnego. Już bardziej, już bardziej tamten posąg. Oczywiście nikt nie wie, jak prawdziwy Budda wyglądał, ale mniej więcej wiedzą, jak się wtedy ubierali, jakie fryzury mieli i tak dalej, no nie? Więc, <laughs> więc tak to, tak to wygląda. Tak sobie tutaj spaceruję i się delektuję właśnie tym, że <laughs> nie ma tutaj nikogo. Ojejkuś, słuchajcie, ta świątynia chyba nie jest jakoś za często odwiedzana. Chciałam wam pokazać tylko takie coś, bo o, te konie, patrzcie, jak one rewelacyjnie, pięknie wyglądają, te konie za mną tam. No pięknie jest, pięknie jest, no. Ja uwielbiam takie miejsca, uwielbiam. Sorry za wygląd, ale mnie tak przewiało we wszystkie strony, że, <laughs> że teraz jest jak jest. No i co? I po prostu tutaj czuję, czuję tą energię, czuję mm, taki spokój. I wiecie, co jest jeszcze fajne w świątyniach buddyjskich, oprócz wystroju, wiadomo, tej całej otoczki, to, że one są przeważnie zawsze otwarte, w przeciwności do kościołów katolickich. No i jak słychać i widać, przestało tak dramatycznie wiać. Ja odeszłam trochę od plaży. Teraz idę taką drogą, jak widzicie, uczęszczaną przez auta, ale nie tak bardzo. I powoli, powoli zbliżam się do Lady Buddy. No i jeszcze tam, nie wiem, z półtora kilometra mi zostało.
Mm, wiecie co, jest taka opcja, że być mo-, o kurczę, tam są małpy. Małpa idzie tu do mnie. No ja nie jestem zachwycona tym faktem. Powiem wam, ja nie lubię małp. I teraz nie wiem, co robić. Iść tędy, czy iść naokoło. O, druga skubana idzie. Tam następna. Tak, to teraz się mocno zastanawiam, czy jednak nie iść jakoś, jakoś naokoło. No, zaraz chwilę tu stanę i przemyślę. Przemyślę to. I jednak idę, idę dookoła. Nie dlatego, że te schody są mi jakoś straszne, bo przecież dałabym radę, ale słuchajcie, no te małpiszony to jednak niespecjalnie mi się podobają. Ja z nimi nie mam dobrych doświadczeń, potrafią być wredne, wiecie, mogą coś wyrwać, mogą zadrapać. Ja jestem co prawda szczepiona na wściekliznę, tak, i to było właśnie ze względu na, na małpy, tak, również. Więc no jakby tak zdrowotnie nic mi się nie powinno stać, ale ryzyko jest, ale ryzyko jest, bo one, wiesz, wiecie co, mogą mi nawet ten aparat wyrwać z ręki. No dobrze, to doszłam do tego miejsca, co tutaj już się rozchodzi droga na dół i droga do góry, <laughs> gdzie, gdzie można wejść właśnie tutaj do jakiejś pagody, czy coś, tu jest jakiś posąg, posąg, przepraszam, jakiś, jakaś świątynia może, być może. No ale najważniejsza jest tutaj osoba bogini. Więc po tych schodach na górę i zobaczymy, co tam mnie oczekuje. Zastanawiam się znowu po raz któryś, czy założyć to, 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 czy przeczekać, bo to jest co kawałek tak, że zakładamy, zdejmujemy, zakładamy, <laughs> zdejmujemy, więc nie wiem, czy mi się chce. Może posiedzę tu chwilkę gdzieś pod daszkiem czy pod drzewem i przeczekam, aż przestanie padać.
Zobaczcie, jaka słodka. Siedzę w tej świątyni buddyjskiej i mocno się zastanawiam, kiedy ja stąd wyjdę. W tej chwili jest to po prostu coś niesamowitego, to co dzieje się na zewnątrz. Słuchajcie, jest taka nawałnica, że naprawdę to powoli jest to przerażające. Mam nadzieję, że to się uspokoi w miarę szybko. No bo jakoś trzeba wrócić do hotelu, nie? Oni tu wszyscy, co są, to są autami albo autobusami. No ewentualnie na motorku. No, na motorku to też bym się dobra. Bo tam na motorku to zgnije tak, że hej. Ale ja na nogach, no to już mam tak trochę ciężkawo. Śmieję się, ale wiecie, ale tak naprawdę to, to jest poważna tutaj sytuacja, powiem wam, no. No nic, nie mam wyjścia, siedzę i czekam, aż się uspokoi. Patrzcie na to, patrzcie, co się dzieje. Taka wichura, że no ja nie wiem, co by ze mną było. <laughs> I deszcz. I co by ze mną było, jak ja bym teraz była w drodze tam. Zmiotłoby mnie z powierzchni normalnie. W drodze na dół mam na, mam na myśli.
Nie było rady, weszłam po drodze do knajpki. Zobaczcie, co się tam znowu dzieje na dworze. Z owocami morza. Taką mają specjalizację. Tam nawet jakieś świeże skorupiaki widać są w akwariach. No i czekam, aż ktoś tutaj do mnie podejdzie. Ceny nie są takie niskie, ale trudno. Ale trudno, ja jestem zmęczona, zmoknięta, muszę odpocząć i zjeść coś dobrego. I czekam, jakoś mnie olewają. Już sobie wybrałam, co chcę. Dwa dania, ale jakiegoś zainteresowania <laughs> moją osobą nie ma za bardzo. Trochę mało przyprawiona ta zupa, taka trochę nijaka, ale, to, ale może być. A tu jest ryż z owocami morza, no i zupa również. Wróciłam do domu, do hotelu, do pokoju. I teraz mam takich kilka przemyśleń na temat tego dnia, który właśnie powoli mija. Więc ogólnie było bardzo fajnie, było naprawdę no tak, tak inaczej, ale super, wiecie, mnie takie rzeczy nie odstraszają, czyli ta, ten deszcz, ta wichura, yy, to, to właściwie to było naprawdę bardzo, bardzo ciekawe przeżycie. Kochani, kochani, żegnam się z Wami na dzisiaj i widzimy się w kolejnym odcinku.